Są na świecie biblioteki niekonwencjonalne, a te, które będą w przyszłości, podejrzewam, że będą jeszcze bardziej szalone i nie wiadomo w jakiej formie do końca, ale mam nadzieję, że będą robiły to samo, czyli będą źródłem inspiracji, aktywatorem naszych niezwykłych możliwości i naszej niezwykłej wiedzy. Nazywam się Miłka Malzahn, jestem dziennikarzem, jestem filozofem, jestem osobą poszukującą rozmaitych inspiracji i niekonwencjonalnej wiedzy i to mi się bardzo przydaje do konwencjonalnego życia. W każdym razie jest to taki sposób na to, żeby ono nie było takie zupełnie szare, więc jest kolorowe. Także za pomocą książek. Są miejsca, z których możemy czerpać wiedzę i wprawdzie pierwsze historie, pierwsze opowieści były opowieściami oralnymi, mówionymi, ale w momencie, kiedy nauczyliśmy się my, ludzkość, jakoś to porządkować i opisywać, to były miejsca, które robiły za biblioteki, a potem zostały nazwane bibliotekami. Wyglądały rozmaicie, ale służyły temu, żeby po prostu nieść tak zwany kaganek oświaty, cokolwiek by za tym nie stało. Mamy oczywiście księgi, które nie potrzebują bibliotek, ale są bardzo ważne. To są święte księgi ludzkości. Mamy Wedy, mamy I Ching, mamy Torę, Biblię, Koran, Księga Umarłych, Popol Vuh i inne księgi, które zawierają treści nie tylko linearne, ale też i głębokie treści symboliczne, które docierają do nas nie przez fabułę tylko, która jest liniowa i idzie od punktu A do punktu B, ale docierają poprzez obrazy, które zmieniają pewne układy naszej podświadomości. I to się dzieje, jeżeli czytamy rozmaite święte pisma. Trzeba pamiętać, że my tu mamy literaturę pisaną tak, a nie inaczej, ale na przykład literatura indyjska to była rzecz, która nie tylko miała służyć rozrywce, ale była jednocześnie filozofią, była jednocześnie religią, była jednocześnie czymś, co opowiadało o świecie i dzisiaj wiemy już, że to były opowieści o kosmogonii, najważniejsze na świecie o powstawaniu świata, czyli o takich treściach, które ukorzeniają człowieka na ziemi, tą małą istotkę, która na tej wielkiej planecie jest i jakoś funkcjonuje i stara się dowiedzieć, dlaczego i jak funkcjonuje. Rozwój kosmosu był dla tej literatury bardzo ważny i on był treścią. I poprzez tę historię Czasem bardzo fabularne też. Ludzie zdobywali samoświadomość. Chińczycy też mają swoją historię literatury, która jest zupełnie inna od naszej, przy czym też tu się wydarzyło coś istotnego dla istnienia bibliotek, mianowicie w którymś momencie w dwieście trzynastym roku przed naszą erą cesarz Shi Huangdi rozkazał po prostu spalić te księgi, które mu się nie podobały, które były przeciwko jego władzy, przynajmniej on to tak interpretował i to było wielkie palenie ksiąg. I to palenie ksiąg w historii cywilizacji różnych niestety się wydarzało. Ostatnio zrobili faszyści, Watykan też palił równo, więc różni władcy, którzy uzurpowali sobie prawo do władania także naszą podświadomością, naszą świadomością, uprawiali takie palenia ognisk, jeżeli się oczywiście dało, bo przy Bibliotece Aleksandryjskiej, która została spalona przez chrześcijan prawdopodobnie, chociaż są muzułmanie też o to podejrzani, tam były bardzo stare księgi, tam były też gliniane tabliczki i one przetrwały i zostały zakonserwowane przez ten niezwykły ogień. Także różnie to było, to były sumeryjskie rzeczy, które się bardzo przydają do dziś. Jeżeli ktoś nie zna literatury sumeryjskiej, czy też tych podań sumeryjskich, warto zajrzeć. To jest odlot i myślę, że nie jedno fantasy się po prostu najzwyczajniej w świecie chowa. Wracamy do Chin. Yosa Buson, poeta i malarz zen, on żył w naszym tysiąc siedemset którymś roku dokładnie. Nie pamiętam teraz, ale będzie w opisie. On powiedział, że układanie wiersza to malowanie głosem. Wiersz to niemy obraz. Mamy redukcję słowa i mamy tutaj to przypomnienie, że jeżeli sięgamy po zapis, to on do nas dociera nie tylko jako ciąg słów, czy wewnętrzny głos, który do nas mówi. To jest coś, co jest takim światłem w głowie, który rozświetla jakąś sytuację, jakąś rzecz. Wiersze tak potrafią działać, które są dla nas ważne. Najstarsza biblioteka w Chinach, gdyby ktoś chciał jej poszukać, to znajduje się niedaleko jeziora Minghu. trzysta tysięcy woluminów. Ta biblioteka została zbudowana w tysiąc pięćset sześćdziesiątym pierwszym roku za dynastii Ming. Dynastia Ming może się kojarzyć z pięknymi wazami Ming, bardzo drogimi. Podejrzewam, że artefakty z, w tej bibliotece zebrane też nie należą w tym momencie do najtańszych. Ale o tym mówię dlatego, że w Chinach jest też biblioteka futurystyczna, Biblioteka Przyszłości. Ona już działa. Proszę sobie poszukać hasło najnowsza biblioteka na świecie. Powinno w wyszukiwarce nam odpalić odpowiednie zdjęcia.
To budynek, który ma trzydzieści cztery tysiące metrów kwadratowych. Książki są na takich regałach, ja nie wiem, jak one są katalogowane, bo się po prostu na tym nie znam, ale to wygląda nieprawdopodobnie jak taki ślimak. I po tym ślimaku chodzą ludzie, znajdują książki, czytają. Ona jest otwarta, ona jest dostępna i naprawdę podejrzewam, że wyprawa chociażby wakacyjna kiedyś w przyszłości do tej biblioteki może być niezwykle inspirująca i przygodowa. Jeżeli szukamy literatury, czy też takiej, która jest jakoś uświęcona, to jest świątynia literatury w Wietnamie, w Hanoi. Tam był uniwersytet, teraz czci się Konfucjusza, co jest o tyle okropne, że Konfucjusz nie lubił być czczony i nie o to mu chodziło, no ale tam się pali poniekąd dla literatury kadzidła. Moment na zadumę, czy moment na przeżycie, że tak się cieszymy, że zostało wymyślone coś takiego jak książka, jak wiersz, że to do nas dociera. Więc jeżeli ktoś ma ochotę złożyć hołd słowu pisanemu, to w Hanoi może to zrobić. Pierwsze biblioteki na świecie, Mezopotamia i Egipt oczywiście, były zakładane przez tak zwanych satrapów, czyli przez władców, którzy też poszukiwali inspiracji, też chcieli mieć szerokie horyzonty, zbierali księgi, zbierali naukowców i robili z tego użytek nie zawsze, nie zawsze dobry. W piątym wieku przed naszą erą w Atenach powstała taka biblioteka. Polikrates na wyspie Samos też zrealizował taki pomysł, więc te pierwsze biblioteki już jakby jako tako, taki porządek literacki funkcjonowały sobie dawno temu. W Sumerze od dwudziestego szóstego do dwudziestego piątego wieku przed Chrystusem też biblioteki były organizowane i miały się dobrze. Platon założył bibliotekę w swojej słynnej akademii. To była bardzo ważna biblioteka, ponieważ potem Ptolomeusz pierwszy ją przejął i dzieła tam zebrane składały się potem na Bibliotekę Aleksandryjską w trzecim wieku przed naszą erą i ona była bardzo dużą biblioteką, która przez kilkaset lat poszerzała swoje zbiory. Było bardzo wielu kopistów. Pierwsi bibliotekarze w ogóle byli kapłanami, co nie jest bez znaczenia. To byli ludzie o ogromnej wrażliwości, subtelności, ale też żelazną ręką działali i rządzili tym dobrem, którym była wiedza podana w ten sposób. Kopiści pracowali dzień i noc, kupowało się dzieła, czy też wykradało się dzieła, żeby je skopiować i były też takie dekrety, żeby każdy statek, który przypływa do Aten, miał ze sobą jakąś księgę, w której można coś wyczytać ciekawego. Kopista i tak to przepisywał, a potem ktoś sprawdzał, czy to naprawdę było wartościowe, ale dzięki temu ta biblioteka była przeogromna.
Niestety spłonęła. I to była taka bardzo, zresztą paliła się nie raz, ale dzisiaj mamy bardzo szczątkowe informacje nawet co do tego, gdzie dokładnie ona była i tylko z jakiejś relacji wiemy, co tam było i że była ogromna i to było nieprawdopodobne źródło wiedzy, tak trochę uniwersyteckie i to promieniowało w ogóle na cały ówczesny antyczny świat. Dużo jest historii z Biblioteką Aleksandryjską w tle, dużo jest filmów i dokumentalnych, i fabularnych, i przygodowych, i można sobie do nich zajrzeć, bo to jest ciekawa historia i ona dotyczy naszej cywilizacji, tego, w jaki sposób są książki traktowane, jak my je traktowaliśmy, my cywilizacja, tak to powiem. Chciałam jeszcze powiedzieć o jednej bibliotece nieco szalonej, to jest Biblioteka Liści Palmowych. W Indiach jest kilka takich bibliotek. Bibliotekarze są kapłanami do dziś. I to jest biblioteka, w której zapisane są losy konkretnych ludzi. Nie wiem, jak mogę przybliżyć tym, którzy nie wierzą we wróżby, ów fakt, ale to są nieprawdopodobne ilości zwojów i każdy współczesny człowiek może tam zadzwonić do takiej biblioteki liści palmowych, umówić się na spotkanie i jeżeli jego liść tam jest, to zostaje odczytany przez kapłanów i człowiek, który szuka, dowie się o swoim życiu, o swoich wyborach, o swojej przyszłości, o swojej teraźniejszości. I naprawdę bardzo wielu Europejczyków też to odkryło i proszę sobie wyobrazić. Oni zresztą pisali książki. Jest bardzo dużo książek, które są relacjami z wizyty w Bibliotece Palmowej, ponieważ za każdym razem zawsze jest to szok. Wygląda to na bardzo prymitywną bibliotekę. Wygląda to na wielkie szulerstwo na antyczną skalę. Ale ktoś, kto tam dotrze i kto przeczyta swój zwój, zmieni swoje życie. Jest na to bardzo dużo dowodów. Bibliotek palmowych jest kilka. Nie w każdej bibliotece uzyskamy informacje o sobie. Trzeba się tematem zainteresować, sprawdzić. Kilka linków będzie w opisie tej opowieści, bo to jest niezwykła i piękna historia. Wiem, że jedna jest w Bombaju i wiem, że są takie pomniejsze biblioteki, które też można jakoś obejrzeć. One wyglądają nawet w sposób bardzo taki niezwykły, więc jeżeli rozmawiamy o niekonwencjonalnych bibliotekach, to tak, to jest niekonwencjonalna biblioteka. Przypomnę też o rękopisach z Qumran, to mamy Morze Martwe, tam było dwanaście jaskiń. Najpierw jedenaście, dwanaście parę lat temu została odkryta i tam w dzbanach odkryto zwoje i w tych zwojach odkryto pisma Esseńczyków, którzy opisywali tak jakby to zostało odczytane jako codzienność Esseńczyków, jako sekty chrześcijańskiej. Natomiast potem się okazało, że w tych zwojach jest dużo, dużo więcej, ale te badania cały czas trwają, one są prowadzone między innymi w Izraelu i trzeba zwoje z Qumran śledzić, żeby można było stwierdzić, w którą stronę te opowieści idą. Zostały rozparcelowane niestety te zbiory, bo na początku ci, którzy znajdowali je, sprzedawali po kawałku jako ciekawostkę historyczną i bardzo wiele tych treści gdzieś się plącze po świecie i nie jest złożonych, ale ponieważ tych zwojów jest sporo, więc być może te informacje są składane w całość i dotrą do nas jakoś jako spójna historia. Warto też zainteresować się biblioteką w klasztorze Świętej Katarzyny. To jest cztery tysiące pięćset prac. Niestety dla zwiedzających są zamknięte, a jeżeli ktoś będzie w tym miejscu, dla chrześcijaństwa też bardzo ważnym, to jest w Egipcie. Koptowie strzegą tej biblioteki. I jeżeli zobaczymy klasztor Świętej Katarzyny taki mały, taki naprawdę gliniany, powiedziałabym, i wyobrazimy sobie, że tam są nieprawdopodobne zbiory, to to może na nas zrobić wrażenie. Miejsce jest niezwykłe i taka wycieczka do niedawna była możliwa. Jeżeli znowu będzie, to warto sobie to zobaczyć. Biblioteka Watykańska, cuda tam są. Tam są cuda i my o nich nic nie wiemy. Co ciekawe i symptomatyczne, nawet naukowcy z konkretnych dziedzin nie są dopuszczani do ksiąg, które wiadomo, że są w Bibliotece Watykańskiej. To są kilometry literatury, kilometry wiedzy, także antycznej, także dużo starszej niż antyczna. Część zbiorów oczywiście jest jakoś udostępniana, ale to jest bardzo nikły procent. To, co jest najważniejsze, cały czas jest zamknięte. I miejmy nadzieję, że pewnego dnia Watykan postanowi otworzyć swoje tajne archiwum także. Myślę, że to będzie ogromnie wartościowe dla wszelkich zmian, które się dzieją na Ziemi, bo nasza cywilizacja przechodzi w następny etap i chyba nikt nie ma wątpliwości, że to się po prostu musi dziać. Pierwsza książka na świecie, jeszcze taka ciekawostka, jeżeli wylądujemy w Bułgarii, to w Bułgarskim Muzeum Narodowym w Sofii jest złota książka, malutka, ona nie jest duża. Zapisana jest pismem takim sumeryjskim, więc jest jakaś taka nie do końca do odszyfrowania, ale jest, jest z kruszcu i prawdopodobnie jest książką symbolem, czyli wiedzą, która aktywuje tych, których ma aktywować, bo oficjalnie naukowcy nie są w stanie jej odczytać. Zatem tych bibliotek jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, ale najważniejszym zbiorem informacji jesteśmy my sami. Jeżeli przyjmiemy tę tezę, że poznaj samego siebie jest antycznym zawołaniem i też informacją dla nas, że to, co jest najważniejsze, jest już w nas zakodowane, już w nas jest, to wystarczy, żebyśmy usiedli i postanowili sobie odpalić jakieś dane, które będą nam potrzebne. Więc zadanie na teraz. Ty jesteś swoją biblioteką, zajrzyj na jakąś półkę, wyciągnij swój wewnętrzny pakiet informacji i go sobie odpal. Dobrej zabawy.